łaski Chrystusowej, bracia i siostry, przeczytamy Pierwsza Księga, Kronik, czwarty rozdział, dziewiąty werset. Tłumaczenie na żywo, niedzielne spotkanie, czytanie ze Starego Testamentu z Kościołem w na Kiefisii. Lecz Jabez był znakomitszy niż jego bracia. I jego matka nazwała go Jabez, gdyż pomyślała, w bólu rodziłam. A Jabez wołał do Boga Izraela tymi słowy: Obyś mi prawdziwie błogosławił i poszerzył moje granice, aby ręka Twoja była ze mną i obyś zachował mnie od złego, i aby mnie ból nie dotknął. I Bóg spełnił jego prośbę. Ja bez jest szczególną osobą w Starym Testamencie, gdzie nie jest widoczny rodowód Jego, pomimo że pochodzi z pokolenia Judy, nie znamy jego matki, jego ojca, nie znamy początku i końca, ale znamy to, co powinniśmy znać. I dlaczego powinniśmy znać? Bo to, co jest napisane, tylko dla naszej nauki zostało napisane mówi Słowo Boże. Dlaczego? Abyśmy mogli naprawdę z łaski Chrystusowej, abyśmy byli kontrolowani przez Słowo Boże, abyśmy mogli naprawiać nasze błędy, nasze grzechy, nieprawości. Od razu ucząc się ze słowa Bożego, Bóg aby nas wyćwiczał, bo wszelka karność daje smutek, ale później po czasie daje czasy pokoju, sprawiedliwości i błogosławieństwa. I na koniec, człowiek, który jest ćwiczony przez karność Bożą staje się doświadczonym i wyćwiczonym i przygotowanym przez Słowo Boże do wszelkiego dobrego dzieła, aby był gotowy do dzieła w dziele Bożym. W taki sposób Jabez jest człowiekiem jedynym w Piśmie Świętym, który zaczął w zupełnym uniżeniu, bo urodził się w bólu. Nie widzimy dobrej cechy, którą by miał ten człowiek, ale naukę, którą bierzemy jest, że jak zważymy na jego drogę od młodego chłopaka, wtedy zobaczymy dlaczego, jak i kto. Ustanowił go chwalebniejszym od wszystkich Jego braci. Kogo? Jego najmniejszego. Dla je, dlaczego go uczynił znakomiczym? Jak go uczynił? I to jest wielka nauka poprzez Słowo Boże. I wierzę, że dzisiaj zostanie nam dana szansa naprawdę od początku do końca, abyśmy. Uczynili nowy początek w naszym życiu. Prawdziwie nowy początek, wszyscy. Nie ma znaczenia dzisiaj w jakiej sytuacji się znajdujesz. Czy jesteś w przekroczeniu, w grzechu, w nieprawości. Nie ma znaczenia, czy jesteś w smutku, w załamaniu. Nie ma żadnego znaczenia, czy jesteś radosny. To, co ma znaczenie, jest, że jest nam dana dzisiaj szansa, tak jak ja bez, abyśmy wezwali Boga, nieba i ziemi. I co się stanie? Bracia umiłowani w Panu. Popatrz się na samego siebie i pomyśl, że jest łatwo dla Boga, aby uczynił Cię znakomitszym, chwalebniejszym od wszystkich Twoich braci. Nie, abyś się z tego chwalił, bo stracisz wszystko, ale abyś wychwalał Boga. Abyś był wdzięczny Bogu. Czyli. Dlaczego Bóg zaprzysiągł się na samego siebie, że ja Ciebie będę błogosławił obficie i rozmnożę Ciebie z miary? Bo komu to powiedział? Abrahamowi, mężowi wiary, bo był we wszystkim od początku w swoim życiu do końca posłuszny w słowie Bożym. Od pierwszego dnia, jak go nawiedził i powiedział, wyjdź ze swojej ziemi, od swojej rodziny i ja cię poprowadzę do miejsca, którego nie znasz. I tam cię pobłogosławię. I jak naprawdę go pobłogosławił i uczynił go Ojcem wielu narodów i stworzył nowy okres. Mógłbym powiedzieć łaski, poprzez wiarę w Starym Testamencie, wtedy przyprowadził i dał największy problem, który mógłby mieć człowiek. I jaki był największy problem jego? Weź swojego syna jednorodzonego, którego miłujesz, i idź na górę Moria i ofiaruj mi go. Tego, którego miłujesz bardzo. Wiecie co to znaczy? Ofiary go zabij go i spal go. Tak czynili wtedy ofiary, całopalenia. I Bóg oczekiwał i uczy nas. Od razu, i to jest coś pięknego, tamtego ranka nie liczył się. Z uczuciem swoim, ze swoim sercem, z miłością swoją do Izaka, bo był chłopakiem wtedy. To, co go interesowało, było Słowo Boże. I od razu wziął ze sobą sługi i poszedł na górę Moria. I w drodze zapytał się jego syn Izak: nóż, masz? Drzewo masz na palenie, a zwierzę? Baranek. Gdzie jest? I powiedział najpiękniejszą odpowiedź. I to jest dzisiejszy przekaz. Pan zaopiekuje się tym. Zaopatrzy to. Pan zaopatrzy to. I i już teraz ma Bóg wszystko w swoich rękach, w każdym szczeg każdy szczegół Twojego życia. I poszedł, związał go. Miał 14 lat. Jak składał go na drzewa, aby go ofiarować. Związał go i na pewno się nie chciał być związywany. I podniósł swoją rękę z, z nożem, aby zarżnął. Aby zabił tego, którego miłuje, bo tak mu powiedział: Pani Bóg. I przed y, spuszczeniem ten nóż na ciało Izaka usłyszał głos Anioła: Zatrzymaj się, Abrahamie. Ja zaprzysięgam się, że ja ciebie pobłogosławię obficie i rozmnożę Ciebie z miary. I teraz pytaniem jest: które było? Panie, ja mógłbym to uczynić. I, mówił, i, po, I mówiłem, że nie. Mam czwórkę dzieci, osiem wnuków. Mógłbym to uczynić? Ja mówię nie. I powiedział mi pan, tylko jak wierzysz, że pan przewidzie o coś większego od tego, o co proszę, abyś wykonał. Po, zrób to, co ja ci mówię ja zrobię więcej i lepsze od tego, co sobie możesz wyobrazić. To jest coś pięknego, bracia i siostry. W taki sposób. Jesteśmy teraz przy Jabez. Załamany, ma ból. Jest wiele przyczyn smutków. Osobiste, rodzinne. Może żona mnie zasmucić. Mogę ja zasmucić żonę. Bracia, siostry. Jest wiele przyczyn bólu, ale możesz powiedzieć, że Pan przewidzie co do lepszych i najlepszych dla mnie, dla mojej rodziny i dla całej mojej drogi. I kiedy przewidzie? Jak pozostanę posłuszny w Słowie Bożym. Wierzysz w to? Wierzysz, że Pan ma opatrzność dobrotliwą dla Ciebie przed założeniem świata, zna przyczynę Twojego smutku i ma wszystko zaplanowane, aby ustanowił Cię najlepszym, znakomitszym, tak jak ja bez, ale pod jednym warunkiem, abyś wziął swoje problemy i swoje sprawy i abyś je dał Panu. I ze szczerością, czystością, podstawowe, ze smutkiem. Przecież jesteś w smutku. Ze słabością. Bo smutek zaprowadza do zupełnej słabości. I po trzecie, z uniżeniem wobec Boga. Dotrzesz? Z błaganiem? abyś wykonał wolę Boga z pewnością, że Ty uczyniłeś kroki błogosławieństwa i Bóg odpowie z najlepszym i najwspanialszym, najwspanialszą rzeczą związaną z Twoim zbawieniem. Pomasz nam, Panie, abyśmy w to uwierzyli, ale Powiem to jeszcze raz, bracia i siostry, pozwólcie mi, jak przybliżysz się teraz, jak mówię teraz, mówię teraz, z Twoim problemem, z, twoją, z Twoim ciężarem, z Twoim smutkiem, ze swoją słabością i przybliżysz się z wiarą do Pana, z wiarą, że Pan. Ma przygotowane dla Ciebie najlepsze rzeczy związane z Twoim zbawieniem, pod jednym warunkiem. Smutek tak, ból. Słabość tak, oczywiście. To są warunki błogosławieństwa. To nie są warunki trudności, to są warunki błogosławieństwa. Ból tak, słabość tak, uniżenie, początek wywyższenia i błaganie. Poproś o co chcesz! I Pan uczyni jeszcze lepsze i znakomitsze. Proś! I ja bez uczynił coś jedynego. Pięć próśb wspaniałych jedynych. Obyś ty prawdziwie pobłogosławił mnie wszelkim błogosławieństwem przez Jezusa Chrystusa. Powtarzam, proszę Cię Boże, pobłogosław bo mnie wszelkim błogosławieństwem i to tylko nie i mam dzieło naprzeciwko mnie poszerz moje granice abym Ci służył dla Twojej chwały w poszerzonych granicach, nie na jednym małym polu, ale w granicach, które Ty możesz poszerzyć według Twojej woli. Poszerz więc moje granice, proszę Cię, co do mojego dzieła dla Twojej chwały. Nie zostawiaj mnie w tych małych granicach, które pochodzi z bólu i z trudów. Poszerzaj moje granice dla chwały Twojego imienia. Ale to, co mnie interesuje, jest Twoje prowadzenie, Twoja ręka, aby mnie trzymała, aby ręka Twoja była ze mną zawsze. Ty prowadź moją drogę, ty kieruj mną, Ty przemawiaj do mnie, Ty mi odpowiadaj. Ty! Wykonuj wszystko i Ty bądź moim przyjacielem. Ja naprawdę. Tak jak ty pracujesz, twoją wolę i chcenie w moim sercu, dzisiaj wierzysz w to, Bóg działa jego wolę i jego dzieło w twoim sercu i wtedy zachować cię od wszelkiego zła zachować cię od złych podstępnych i niedobrych ludzi zachować cię od wszelkiego zła nie będzie żadnego zła w twoim życiu jest to możliwe jak poprosisz o to, jest możliwe. Proście i będzie wam dane. Ten, który prosi, odbierze. Kto to mówi? Chrystus! Proście i będzie wam dane. Ten, który prosi, będzie mu dane. Tak, ale ja jestem winny, ja popełniłem błąd. Nie, moje dzieci popełniły błędy. Tamten popełnił błąd. No i co z tego? Ten, który prosi, będzie mu dane. Będę się płacił, patrzył na błąd i na wszechmogącą Rękę pana. Błąd! Jego błąd, tamten błąd, jej błąd! Będę patrzył na wszelką mocną rękę pana, który może przemienić mój ból, mój smutek i może uczynić mnie znakomiczym i najchwalebniejszym niż wszyscy moi bracia. Nie dla mnie, ale dla chwały Boga Ojca. I słowo Boże mówi: coś jedynego. Nie mówi, że dał albo odpowiedział na jego modlitwę, ale słowo Boże mówi, że podarował mu Bóg o wszystko, o co poprosił. Z łaski był warty nie. Był warty nie. I dał mu wszystko tak, z łaski. Dlaczego? Bo uniżył się. Bo jego smutek i ból, jego słabość dał Chrystusowi z uniżeniem. I uniżonym zawsze Bóg czyni łaskę. Pysznym Bóg, zawsze Bóg się przeciwstawia. Zawsze. Jak więc? Dzisiaj podejmiesz decyzję aż do śmierci. Że ja, jak mówię ja, nie mówię, nie dodaję ja i moja rodzina, mój dom, ale ja osobiście, dzisiaj, uniżam się wobec Pana, wyrażam moją zupełną słabość i modlę się do Wszechmogącego Boga. Wtedy na pewno mnie pobłogosławi obficie. Według Nauki Słowa Bożego, Pisma Świętego, poszerzy moje granice. Ochroni mnie w mojej drodze, Jego ręką wszechmogącą, ramieniem. zachowam mnie od wszelkiego zła. Zmieni moje życie, abym nie miał smutku. Wtedy z całą pewnością Tobie, Ty, który zdecydowałeś. Abyś zadziałał w taki sposób dzisiaj, Bóg uczyni łaskę i podaruje ci jeszcze więcej i lepsze od tego, o co prosisz, wyobrażasz sobie, myślisz sobie, ale według mocy Ducha Świętego, który działa w Tobie. I dlatego ten, który mówi na języki, samego siebie buduje, gdziekolwiek się znajdujesz, Gdziekolwiek idziesz, w samochodzie, w domu, w, w drodze, mów na języki. I co uczyni Bóg? Lepsze i znakomicze. Bo w taki sposób, jedyny sposób, Bóg będzie cię budował w imieniu Jezusa Chrystusa i przez Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, pomóż, Να σηκωθούμε αδερφοί να ψάλουμε τον ύμνο 330.